Hej, cześć, tutaj Gracz Niedzielny 1, a to jest kolejny odcinek z cyklu Zagrajmy w Wiedźmin 2. Oczywiście edycja rozszerzona. No cóż, jestem na fantastycznym ryneczku Flotsam pod poniekąd interesującą szubieniczką, na której to zawisło dwójka nieludzi. A no cóż, ja muszę teraz zrobić. Moi towarzysze poszli do tej knajpki tutaj, znajdującej się pod Zamtuzem, bo tam na górze jest Zamtuz, stoi piękna Werbena, chyba się nazywa ta prostytutka, a ja rozejrzę się po mieście. Tu już widzę jakąś tablicę ogłoszeń. Zaraz sobie do niej podejdę i przeczytam, co tutaj można z niej zebrać.
Tablica z ogłoszeniami.
No proszę.
Może jest coś ciekawego.
Widzisz, Geralciku? Przeczytajmy. Okej. Co my tu mamy? Zlecenie na Endriagi. Ludwik Mers ogłosił, żeby wyeksterminować Endriagi. Ja to zleconko oczywiście przyjmę. Kolejne zlecenie. Zlecenie na Nekery. Okej. Obwieszczenie o ułaskawieniu niech się stanie powszechnie wiadome, że bandyta Dymitr uległ skrusze i poprosił o przebaczenie za swe straszne czyny. Komendant Loredo, znany z okazanego miłosierdzia, odpuścił mu przewinienia i przyjął Dymitra na łono społeczeństwa. Aha, dobra. Zlecenie na trola. Poszukiwany jest śmiałek, który zabije trola degenerata, przyczajonego w okolicach zniszczonego mostu na granicy ARD. Bestię pokonać można jakimkolwiek sposobem, byleby skutecznie. Okej, nagroda oczywiście. No to też zlecenie na trola przyjmę.
No, ogłoszenie. Usługi balwierza, w tym również golenie, puszczanie krwi, wyciskanie czyraków i nade wszystko strzyżenie włosów. Oferuję tanio, rwanie zębów w kuźni naprzeciwko. Zapraszam do mojego antykwariatu. Aha. No świetnie. Tablica, jak to tablica, przyozdobiona dodatkowymi malunkami i pochlapana czymś jakby krwią. Dobra. Kłopoty z trolem. Zlecenie na nekery. Zlecenie na endriagi. I coś jeszcze? Nie. No cóż, to może ja się rozejrzę wobec tego tutaj po Flotsam. Porozmawiam z miejscowymi ludźmi. Z tymi to już chyba rozmawiać nie mam co. Z nim nawet zaczepiać nie będę. Ale może coś ciekawego się dowiem.
Flotsam ma wojsko, nie potrzebuje Wiedźmina.
O, proszę bardzo, tu nawet ktoś stoi, może pogadam. Odolan.
Wiedźmin Geralt, zwany Białym Wilkiem?
Łatwo mnie pomylić z miejscowymi, to fakt.
Talar uprzedzał, że będziesz złośliwy.
Talar cię przysyła?
Ano, załatwiam tu interesy, więc dotąd prosił, aż wyprosił. Mam wiadomość i przesyłkę.
No dobra, to po kolei.
Mówiłeś, że masz wiadomość od Talara.
Wiernie cytując, słuchaj się kurwa we wszystkim Rosza, bo to patriota, chociaż chuj. Sępy już krążą nad trupem Foltesta, ale radzę sobie. Dorwij skurwieli, nie daj się. Postscriptum, ale w zamku to zjebałeś.
<laughs> Typowe dla Talara. A przesyłka?
Dawaj tę przesyłkę.
A proszę, kamień z serca. Nie byłbym dobrym agentem. Tyle nerwów i język jak kloaka. Powodzenia, ja wracam do moich spraw.
No okej.
Mówiłeś, że masz wiadomość od Talara.
Wiernie cytując, słuchaj się kurwa we wszystkim Rosza, bo to patriota, chociaż chuj.
A, okej.
Sępy już krążą nad trupem Foltesta, ale radzę sobie. Dorwij skurwieli, nie daj się. Postscriptum, ale w zamku to zjebałeś.
No okej, bywaj.
Pozdrów Talara.
Pozdrowie.
Czyli mamy wysłannika od Talara, który jest szefem służb specjalnych. A w zimie, a właściwie był, bo nie wiem, jaki jest jego statut w tej chwili. A, okej. No dobra, to co? Do knajpy? Jeszcze się tu rozejrzę.
Zachowuj się, Wiedźminie.
A, tutaj pójdę, zobaczę, co tu jest.
No proszę, przeczucie mnie nie zawiodło. Opłaciło się przypłynąć do tej dziury. Zabójca Foltesta we własnej osobie. Jak się miewasz? Zdrowie dopisuje?
No, nie narzekam.
Rad jestem niezmiernie. Widzisz, droga do Wyzimy jest długa i wolałbym nie mi trężyć.
No to szerokiej drogi.
Posłuchaj, dowcipnisiu. Więcej jesteś wart żywy, ale jeśli trzeba, zadowolę się martwym. Wybieraj, co wolisz.
Zdam się na ciebie.
Wyrzuć miecz i złóż ręce do powroza, bo nie ręczę za...
Chodź tu.
To jego szukają! Brać go, chłopcy!
Lej, lej, kurde, i tak szukali słomki do oka, tak? Zetnij gościa. Kolejny, o, oj.
Dalej! Jest wiele wart!
Ten też szuka słomki do oka, także i on dostanie za moment. No i co, chudy? Taki hardy? No widzisz. A nie mówiłem, żeby ze mną nie zaczynać. Szukaliście słomki do oka, to ją macie. O, list gończy za mną. Proszę bardzo, dobrze. Co on tu miał? Drabina sznurowa o drewnianych stopniach pewnie. Dratwa. A, coś jeszcze obejrzyj. O, to obejrzę. A, plakat. No tak, to jest list gończy za Iorwethem. Spoko, dalej idę się rozglądać. Ziółka oczywiście pozbieram, a jakże. Tu jest jakaś chatka na kurze. No, o, co to było? Kloc drewna, dobra. Drzwi zamknięte, nie chcą mnie tu wpuścić. Spoko. Okej, nie chcieli mnie wpuścić tam, to wejdę sobie tutaj, a co? Zobaczymy, co tu się dzieje. Wow. A ten co? Siedzi w ścianie i coś robi? Coś niesamowitego. He. Dobra. Zabiorę mu wobec tego narzędzia. O, kobitka. Sprząta sobie, widać wszystko. Dobra. Troszkę składników alchemicznych pozabierałem. I chyba nic już... O! Co to jest? Narzędzia. Dobra, pewnie się na sprzedaż przydadzą. Okej.
Idę do następnej haciendy. O, jatka rzeźnicza. Zobaczymy, czy jest otwarte. O, oczywiście. Spoko, spoko. Troszkę składników alchemicznych i oreny. Mnóstwo krwi. Tu nic nie ma. Zapuścimy mojego czujkowego. Oreny jak najbardziej. Ametystowy pył. No i chyba wszystko już stąd wziąłem. To co, mogę haciendkę opuścić wobec tego. Okej, tu jest jakieś wejście? Nie, tu nie ma. Przejścia nie ma. O, skrzyżowanie jakieś poważne. Dzielnica nieludzi we Flotsam. O głupio, przyjechałem dopiero... O, siedzą krasnoludy. No i właśnie o to mi chodziło. Troszkę ich z orenów ograbię. I z tego co pamiętam chyba tu sporo rzeczy było. Okej. Trochę się tego uskładało. Andris Gernot. Nie gada ze mną. No to ja też z nim gadać nie będę. A jak zejdę tam w dół?
Jestem Wiedźminem! Adzia!
Wow. Port we Flotsam. Dzielnica rzemieślnicza, okej.
Nie obraź się, ale nie chcę, żebyś przepłoszył mi klient.
Tak paskudnie wyglądam.
Pobawimy się w żołnierzy i wiewiórki?
A tu kto? O, proszę. Sporo się tego zebrało.
Dzień dobry.
Dzień dobry. I tajemniczy kupiec, z którym porozmawiam. Okej, pohandlujmy. Co ja tutaj mam? Sklep Geralt. Belisaw 32 sztuki, ulepszenie miecza, czajka, eliksir, diamentowy płyn, pył, który jest warty. Dolina Pontaru, książka. Długi stalowy miecz mogę mu sprzedać. Za 12 oirenów.
Długi stalowy miecz też mu sprzedam. Gizarma to też mu sprzedam. Inkrustowany srebrny pierścień. Jad wisielców, jaskół, no ale raczej kloc drewna. Klucz do góry. To jest nic nie warte, to jest nic nie warte. Kot oczywiście, krew flaki. A kurtkę niebieskich pasów mogę mu sprzedać, a co? Dużo waży, maczugę również. Maczugę, małą pałkę, miecz. Narzędzia jak najbardziej. Oków mu nie sprzedam. Albo sprzedam mu okowy. Olejów, osełki do miecza też nie. Pikowana skóra. A tego nie sprzedam, czy tego nie sprzedam. Trochę tych receptur mam. Ruda żelaza, to mi się przyda do wykonywania czegoś. Samą. Skóra, skórzana kurtka. Studia nad krabopajątkiem. To warto by było poczytać, bo być może ulepszenie zbroi. Okej. Spodnie. No dobra, chyba się pozbyłem wszystkich niepotrzebnych rzeczy. A co tajemniczy kupiec ma? A, prymitywny nasz. To jest wszystko runy ziemi. Solidny kordelas. Solidny wiedźmiński miecz. Srebrny. 260 orenów. Dobra, srebrny. Na razie miecze mam, to nie potrzebuję. Nie pohandlujemy, kolego. Znaczy pohandlujemy w tym sensie, że ci sprzedam parę rzeczy. Natomiast ty coś chcesz mi powiedzieć? Nie chcesz mi nic powiedzieć. Co tu jest? Tu jest porcik.
Po kiego grzyba my to nosimy, szefie, skoro port jest zablokowany?
Żeby nie odwyknąć.
Tu się coś dzieje w ogóle?
Noś, noś. Wiedźmin zabije
Flotsam ma wojsko, nie potrzebuje Wiedźmina.
Dobrze, dobrze.
Musicie?
Co tam?
A. Zasłonili, nie pogadam. Cwaniaczki.
Ej, ludziska, ludziska.
Tutaj. Na razie za miasto się może na wszelki wypadek nie będę wypuszczał. Zwiedzimy może port.
Białowłosy, mam dla ciebie propozycję.
O. Wow. To to jest? Wensel Pug. O to pogadam z Wenselem Pugiem wobec tego, co on ma za propozycję dla mnie.
Witaj, białowłosy. Poszukuję pewnej receptury, a ty mógłbyś mi pomóc.
Nie jestem zielarzem.
Wiem, kim jesteś. Powiem krótko. Jestem w stanie sporo zapłacić.
Skoro chcesz zapłacić, to czemu nie?
Brzmi nieźle. Co mam zrobić?
Recepturę ma pewien sklepikarz.
To dlaczego sam do niego nie pójdziesz?
Handluje kadzidłami. Jedno z nich cieszy się wielkim wzięciem. Uważam, że to, co sprzedaje, jest szkodliwe, a receptury potrzebuję, żeby tego dowieść. Ten łajdak wie o tym i bardzo jej pilnuje. Jako wiedźmin znasz różne sposoby.
Zobaczę, co da się zrobić.
Zapach kadzideł. Okej, to ja spojrzę w swój dziennik. O tak, zapach kadzideł, wobec tego przerzucę się na kadzidełka. Ja muszę się udać gdzieś w tym kierunku, tak? Spoko.
Jesteś wolna?
Nie, zapierdalam jak dyliżans.
<laughs> Radochna. Cześć, Radochna.
Dzień dobry.
Nie pogadamy, widzę, Radochna, ale teksty masz niezłe. Tu jest chyba wejście do Flotsam na rynek z powrotem. I gdzie ja mam się udać? Ach, tutaj gdzieś.
Nurtuje mnie pewne pytanie.
Tablica z ogłoszeniami. Może jest coś ciekawego.
Co taki wiedźmin Maciego Gamratka jada? Grzybki?
A?
Kaszę? No czemu kaszę?
Tablica z ogłoszeniami, proszę bardzo.
Przecież to człowiek jak i my. Poci się, krwawi, więc pewnie i kaszę wpierdala.
Ogłoszenia już czytałem. Także spoko. Dobra. Co tu się w ogóle dzieje? Takie zbiegowisko. A jest i obiekt moich zainteresowań, tak?
Porozmawiamy.
Witam w moim skromnym sklepie.
Najpierw a nie, to będę z nim handlował, ale potrzebuję pewnej receptury.
Potrzebuję receptury na jedno z twoich kadzideł.
Mam ich tutaj ponad 200.
Chodzi mi o to, które sprzedaje się najlepiej. Mogę nieźle zarobić za recepturę twojego kadzidła. Podobno jest szkodliwe.
Nie może być! Jak dotąd żaden klient nie narzekał, ale receptury nie zdradzę nikomu. <clears throat> Możemy zrobić tak. Dam ci recepturę bardzo podobnego zapachu. Ty dostaniesz nagrodę, a ja zachowam swój sekret.
Zastraszymy go.
Policzę teraz do 5. Jeśli w tym czasie nie dostanę prawdziwej receptury, przywitasz się z jednym z moich przyjaciół na plecach. Raz, dwa.
Nie zastraszysz mnie! Zejdź mi z oczu.
Potrzebuję receptury na jedno z twoich kadzideł.
<clears throat> Mam ich tutaj ponad 200.
Chodzi mi o to, które sprzedaje się najlepiej. Mogę nieźle zarobić za recepturę twojego kadzidła. Podobno jest szkodliwe.
Nie może być!
Tego żeśmy już słuchali.
Możemy zrobić...
Potrzebuję receptury na jedno... Chodzi mi o... Mogę nieźle...
<clears throat> Możemy zrobić tak. Dam ci recepturę bardzo podobnego zapachu. Ty dostaniesz nagrodę, a ja zachowam swój sekret.
W sumie. A dlaczego właściwie nie?
Zgoda.
Poczekaj sekundę. Proszę.
Czym handlujesz?
Głównie kadzidłami wszelakiego rodzaju. Do medytacji, do odświeżenia, kuchni, medycyny, rytuałów. Czego tylko dusza zapragnie.
Aha, no dobra, to ja już z nim handlować raczej nie będę. Spoko. Dostałem jakąś recepturę, w związku z tym wrócę do portu. O. I oddam tą recepturę temu gościowi. Spróbuję go oszukać. O. Jodukus. Zakaszlał tylko Jodukus.
Pamiętasz mnie z Wyzimy? Stałem w bramie na Podgrodziu.
Tak, pamiętam cię. Jasne, to pewnie.
Jesteś wolna?
Jak poszło? Zdobyłeś recepturę?
Okej.
Jasne.
Pokaż.
Oto twoja receptura.
Doskonale. Zanim dostaniesz pieniądze, muszę sprawdzić w laboratorium, czy jest prawdziwa. Wybacz, ale jestem ostrożnym człowiekiem.
Ja też. Oddawaj recepturę.
Dobrze. Pójdziemy więc razem. Będę czekał na ciebie przy bramie wejściowej od strony rynku.
Przy bramie wyjściowej od strony rynku. No dobra, czyli muszę iść na rynek chyba.
Jesteś wolna?
Idź już sobie do...
Jesteś wolna? Nie, zajęta, spoko. A co tu jest w ogóle? To są mury miasta chyba, tak? Jakieś wyjście, dobra. Gdzie jest brama wyjściowa? Tam jest brama wyjściowa. No dobra, ale zanim wyjdę, to chyba zakończę ten odcinek, dziękując wam serdecznie za uwagę. Za tym gościem, no tak, on tam czeka za murem. Za tym gościem pobiegnę sobie już w kolejnym odcinku. Także na razie dziękuję wam serdecznie za uwagę. Do usłyszenia. Cześć i czołem.